Za twórcę Domu Przyrodników, architekta, projektanta uchodzi Antoni van Obberghen, architekt i fortyfikator, można by powiedzieć, który przybył do Gdańska z południowych Niderlandów, z Flandrii i propagował w Gdańsku po pierwsze ten styl architektoniczny, który możemy nazywać manieryzmem niderlandzkim, ale również cały szereg bardzo ważnych rozwiązań fortyfikacyjnych, które stosował m.in. w twierdzy Wisłoujście, w niektórych bastionach zachodniego frontu. Sztandarowym dziełem Obberghena pozostaje Wielka Zbrojownia, natomiast tak jak się starałem wykazać, Dom Przyrodników jest wcale nie gorszym projektem i bardzo dobrze, że zachował się w dużym stopniu, jak na Gdańsk ma bardzo dużo substancji oryginalnej, być może jeszcze spod ręki samego Obberghena. Jakby to powiedzieć, kwiatków w wieńcu sławy Obberghena jest zamek Kronborg w Danii, czyli w mieście Helsingør, czyli szekspirowskim Elsynorze. Piękny zamek, też bardzo dobrze zachowany, rezydencja królewska i zarazem twierdza w strategicznym punkcie cieśnin duńskich, który, tak jak niektórzy twierdzą, zainspirował wręcz Williama Szekspira, żeby właśnie w tym zamku ulokować swoją opartą na legendzie o królewiczu duńskim sztukę Hamlet. Tak naprawdę pierwotna funkcja tego domu jest bardziej sprawą hipotezy. Przypuszcza się, że łączył on w dolnych kondygnacjach funkcję domu takiego rezydencji kupieckiej, być może też kantoru kupieckiego, gdzie prowadzono interesy. Natomiast potężne pomieszczenia na górnych kondygnacjach były takim rodzajem spichlerza. Dlatego i prawdopodobnie też w tym celu budynek otrzymał wykusz od strony Motławy, który mieścił jakieś urządzenia dźwigowe, trochę podobne do tych, które możemy oglądać jeszcze do tej pory w Żurawiu.